Cześć wszystkim! Dzisiaj zobaczcie, co ja mam. To jest karteczka Robloxa. Dzisiaj ja wam pokażę, jak dodać Robuxy do swojego konta za pomocą karteczki Robloxa. To dobra. Po pierwsze, ja wam przeczytam instrukcję użycia karty. Dobra, zaczynamy. Pierwsze, przejdź do www.roblox.com redeem. Drugie, zaloguj się lub stwórz konto. Podrap kartę, żeby odsłonić PIN i wpisz go na stronę. Czwarte. Wydaj swoje środki na Robux i nie tylko. Zaczynamy zdrapywać ten kod. Teraz zobaczymy, jakie hasło. Ale wiecie co, widzowie, ale to zdrapać to bardzo ciężko. Mi nawet słabo idzie. Trzeba mieć bardzo dużo siły, żeby to zdrapać, bo to jest bardzo ciężkie. Zobaczcie, ile ja tylko zdrapałem. Tylko ile ja zdrapałem. Ale wiecie co? Jeśli ja wam ten kod pokażę, który ja zdrapuję, to wy nie będziecie mogli to wpisać, bo ten kod już jest wykorzystany. Bo jeśli ja na przykład, ja ten kod piszę, ja dostanę Robuxy. Ale jeśli ja jeszcze raz piszę, to ja już nie dostanę. Teraz. Dobra, teraz ja zdrapię do końca. A tylko no coś widać. Bo tam może być taki blue, to trzeba tak robić. To nie wiem, czy no z monetą to dobrze się robi. Dobra, ja zdrapałem do końca. Żeby był czysty. Dobra. Dobra, ja już mam kody. Teraz my musimy przejść do Google'a. Zobaczcie, to jest Google. Dobra, to musicie wpisać. Dobra, www. Roblox.com. Dobra. No i redeem, ja nie muszę tak pisać, tylko mogę tak wyszukać. Dobra, teraz musicie to, no tak zrobić. Enter nacisnąć i teraz zaloguj się na profil Roblox. To wy naciskacie. Dobra, teraz tutaj wpisujecie swój kod, który u was jest. Nie wiem, czy ten kod jest bardzo trudny, dobra. Nie wiem, czy mnie przebije. P, B, W, F.
KB KB R D P4 N T. Raz. W N P T. Dobra, teraz trzeba to zaznaczyć. To teraz trzeba zaznaczyć. Dobra, zarejestruj się. Czekamy. Teraz trzeba poczekać. O. Ja już mam. Dobra, wyposaż awatar. O, teraz ja mam awatar truskawki. No, dawajcie zobaczymy. Oho! A dobra, mi czapka. No, mam ten kod, ale dobra. Teraz mamy 50 zł na swoim koncie. Dobra. Teraz musimy... Tak, zaraz, ja muszę przejść do Robloxa. Teraz klikamy na 50 zł. Teraz kup Robuxy. Ale niestety, no niestety, musimy kupić za 30 zł, bo tutaj nie ma ceny za 50 zł. Znaczy, może tylko będę miał 50 zł, tylko będę miał 500 Robuxów. Dobra, pokupujemy. Teraz my klikamy kredyt Robux. Prześlij zamówienie. Teraz czekamy. Dobra, dziękuję za zakupy. Teraz nam trzeba poczekać. O, zobaczcie, ja potraciłem, teraz ja mam 20 zł i 1 groszy. Teraz czekamy. Tak. Teraz klikamy w Robuxy. A nie, nie kup. O, już mam! Już mam, trzeba nacisnąć kup Robuxy i teraz mamy Robuxy. Jej! Jeśli wam spodobało się to wideo i ta instrukcja, którą ja zrobiłem, postawcie łapkę w górę, subika, jeśli wy to nie zrobiliście. I wszystkim pa pa!